Witajcie. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać boks komunijny dla chłopca. On jest utrzymany w takiej błękitno-kremowej kolorystyce. Z zewnątrz mamy papier, który malowałam farbkami akwarelowymi. Wieczko przywiązane jest tasiemką. I tutaj u góry mamy wyembosowany napis Pamiątka pierwszej komunii, tekturka, mamy takie złote, fajne zawijaski i troszkę kwiatków. Po otwarciu na środku mamy księgę z cytatem. Tutaj są życzenia, ale ja je zakleiłam. Tutaj taki skrapek pod brokatową taśmą. Tu jest kopertka na pieniążki. No, ona jest na magnes, także można ją sobie później odpiąć. <clears throat> I tutaj mamy stempelek od Agnes. On jest troszkę przerobiony, bo tam była wersja na zaproszenie na pierwszą komunię. No i tutaj taka kompozycja ze skrapków i pod spodem jest wyembosowana tekturka. To tyle. Dziękuję Wam za uwagę i miłego dnia Wam życzę. Pa, pa.